Cześć guys, witam się z Wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie ponownie o wakacjach, ale trochę w innym wydaniu. Ja wiem, że pogoda zapewne za oknem nie jest wakacyjna, ale mamy już praktycznie połowę lipca, więc myślę, że to jest dobry czas, żeby o tych wakacjach porozmawiać. I dzisiaj zrobimy sobie taki sytuacyjny test, czyli zobaczymy, w jakich sytuacjach dalibyście radę się dogadać, a jakie sytuacje będą dla Ciebie problematyczne. Zrobimy sobie dosyć szerokie spektrum tych sytuacji, od takich klasyczków, nazwałabym, po jakieś takie może troszeczkę bardziej ekstremalne, bo wiadomo, że też wakacje różnią się, prawda? Innego języka będziemy używać na wakacjach all inclusive, a innego języka będziemy używać w momencie, w którym chcemy, nie wiem, pojechać na jakąś ekstremalną przygodę do dżungli. Natomiast postaram się uśrednić, <laughs> powiedzmy, rodzaj tych wakacji i właśnie sprawdzić, jak dobrze dogadałabyś się lub dogadałbyś się w tych codziennych, wakacyjnych sytuacjach. Zanim zaczniemy, to koniecznie zostaw suba na tym kanale, jeżeli jesteś uczniem języka angielskiego i interesują Cię takie treści, dla Ciebie to jest dosłownie sekunda, a dla mnie to znak, że to, co robię, jest wartościowe i ma to sens, żeby robić to dalej, więc serdeczne dzięki, zaczynamy z tematem. Zacznijmy sobie od sytuacji hotelowych, więc wyobraźmy sobie, że nie działa nam prysznic. Jak to zgłosimy i co powiemy w recepcji, że nie działa nam prysznic? Powinniśmy powiedzieć: the shower isn't working properly albo my shower isn't working properly, czyli że mój prysznic nie działa poprawnie. To, że coś nie działa, to jest właśnie isn't working. Generalnie jak coś works, to działa. Jak zaprzeczymy, to oznacza, że nie działa. Druga sytuacja, czasami zdarzają się momenty, kiedy chcemy wymeldować się troszkę później, bo na przykład mamy lot, który jest nocnym lotem, chcemy zostać dłużej w pokoju. Czasami na przykład okaże się, że okej, gdzieś jesteśmy na jakiejś wycieczce samochodem, nie wiem, pojechaliśmy do Chorwacji, no i chcielibyśmy zostać sobie jeszcze na przykład dzień albo dwa dłużej. Jak zapytamy, że czy możemy prosić o późniejsze wymeldowanie? Can I have a late checkout? Checkout, wymeldować się i właśnie ta fraza late checkout to jest jakby późniejsze wymeldowanie. Kolejna sytuacja, która może nam się wydarzyć w hotelu, zarówno jeżeli jedziemy na własną rękę, jak i all inclusive, to też znowu zależy, bo dobra, mniejsza o to, powiedzmy, że jest to taka sytuacja, czyli chcemy zapytać, gdzie dobrze zjeść, czy ktoś może nam zarekomendować którąś z dostępnych restauracji. Can you recommend a good restaurant? Możemy jeszcze dodać a good restaurant nearby, tak? Czyli w okolicy, powiedzmy. Kolejna sytuacja to lot z przesiadką. Ja wiem, że tego typu sytuacje są bardzo stresujące, więc jak powiemy, jak zapytamy, damy znać na przykład pani stewardesie, czy też komuś z obsługi, że jesteśmy zdenerwowani tą przesiadką. Jak to powiemy, że martwię się tą przesiadką, żeby ktoś nam Dał na przykład trochę więcej informacji w momencie, w którym zaalarmujemy, że hej, martwię się o to. I'm worried about my connecting flight. Connecting flight to jest właśnie ten lot z przesiadką, ten przesiadkowy tak zwany. Kolejna sytuacja, która jest bardzo ważna i bardzo polecam personalnie na to uważać, to jest sytuacja, w której chcemy, żeby taksówkarz włączył nam taksometr. Ja wiem, że na tej podstawie dochodzi do bardzo wielu, bardzo wielu skamów, szczególnie w krajach gdzieś tam azjatyckich typu Tajlandia i tak dalej. To jest bardzo, bardzo często wykorzystywane w negatywny sposób przez no, lokalnych taksówkarzy. Więc jak powiemy, że chcemy, że czy mógłby pan taksówkarz włączyć taksometr? Jak poprosimy? Powinniśmy powiedzieć: can you turn on the meter, please? The meter to jest właśnie taksometr. Więc can you turn on, czy możesz włączyć the meter, please? Bardzo, bardzo użyteczne i bardzo polecam tym taksometrem się interesować. Kolejna sytuacja, jedziemy autobusem. Nie w każdym kraju przystanki są tak wiadomo wyświetlane, mówione, czytane i tak dalej. Dwa, że możemy być w kraju, w którym nawet jeżeli coś jest napisane i ktoś to czyta, ja tak mam z językiem niemieckim, to i tak nie jestem w stanie połączyć tego, co słyszę, z tym, co widzę. Więc jak byśmy byli w stanie zapytać, jaki jest kolejny przystanek? What's the next stop? Or what's the next bus stop? Ale what's the next stop w pełni wystarczy. Kolejna sytuacja, jesteśmy w kawiarni i chcemy zabrać kawę na wynos. Jak powiemy, czy mogę zamówić kawę na wynos? Możemy powiedzieć, can I have that coffee to take away? Bo właśnie take away to jest na wynos, więc can I have that coffee, tea, meal, tak samo, prawda? Bo to nie zawsze musi być picie. To take away. I tak samo ważna rzecz, ten kubeczek, który jest na wynos, na przykład do kawy czy herbaty, czy jakiegokolwiek tam innego napoju, to jest właśnie take away cup. Kolejna sytuacja to sytuacja w restauracji. Bardzo często uczniowie tutaj mają problem, żeby wybrać odpowiednią frazę do tego momentu samego w sobie zamówienia. No bo my powiemy, że to ja poproszę to i to, ale pamiętajcie o tym, że prosić to nie jest absolutnie jakby please w tym sensie, bo bycie please, znaczy bycie nie da się tak być, ale czasami słyszę, że ludzie mówią, że jakby o coś proszą i nie na zasadzie, że can I have this, please, ale to please w takim kontekście to jest bardziej od jakby bycia pleasant i to jest bardziej powiązane z tym, że na przykład ktoś nam zrobi jakąś rozkosz przykładowo. To jest dosyć dwuznaczne. Więc pamiętajcie, że prosić możemy na takiej zasadzie, że proszę, O coś, ale nie do końca to słowo please działa tak, jak działa po polsku, jakby be careful. Ale żeby właśnie zamówić jakieś danie, to możemy zapytać, powiedzieć to właśnie w ten sposób, że can I have a beef, albo nie wiem, the roast beef, please. Albo możemy powiedzieć I will have, czyli I will, to możemy skrócić, I will have coś, tak, dane danie. I will have spaghetti, please. Or can I have spaghetti, please? Obie formy są jak najbardziej w porządku. Dalej, zostając w restauracji, mamy opcje wegańskie, opcje gluten free, opcje lactose free i masa innych rzeczy. Pamiętajcie tylko jeszcze, że bez laktozy to nie jest without lactose, bo tak też czasem słyszę. Wiadomo, że oni Was zrozumieją, ale to jest po polsku. Po angielsku bez laktozy to będzie lactose free, sugar free, tak samo, to też będzie to. Natomiast, żeby zapytać, jak to pytanie do Was w sumie, <laughs> jak powiesz, czy są dania wegańskie, czy mają opcję dań wegańskich albo właśnie bez glutenu? Powinniśmy zapytać, do you have any vegan option? Albo do you have any gluten-free option? Czy tam podstawić sobie to, co nam pasuje. Kolejna sytuacja to sytuacja zakupowa, wiadomo, zawsze shopping się dzieje, nieważne gdzie lecimy, gdzie jedziemy. Jak więc powiemy, że coś jest dla nas za ciasne? Te spodnie są za ciasne, ta bluzka jest za ciasna. Powiemy, że coś jest too tight. This shirt, this t-shirt, these trousers are too tight. Zanim przejdziemy do kolejnych 5 przykładów, to już teraz chcę Wam powiedzieć, że wszystkie przykłady z dzisiejszego odcinka i o wiele więcej znajdziecie w moim najnowszym kursie English Holiday Survival. Jeżeli chodzi o kurs, to czekają na Was dosłownie natychmiastowe rezultaty, ponieważ już po pierwszym dniu będziecie wiedzieć, jak mniej więcej zapytać o jedzenie, jak zapytać o drogę, jak sobie poradzić właśnie we wszystkich sytuacjach. Dodatkowo skupiłam się tylko i wyłącznie na praktycznych frazach i takich, które rzeczywiście wykorzystacie w realnym świecie, a nie tylko w książce. Dodatkowo macie frazy podzielone na sytuacje, także one naturalnie układają się też w pamięci i dosłownie jest tam każda jedna sytuacja. Macie też różne ćwiczenia, pisanie ze słuchu, co jest super ćwiczeniem, ABC, prawda, fałsz, same w sobie fiszki do wpisywania. Słyszycie też, jak powinny być te całe frazy czytane, więc też jesteście w stanie powtarzać. Zadbałam o to, żeby była stymulacja wszystkich zmysłów, czyli tak jak to powinno właśnie być. 8 przejrzystych rozdziałów od podstawowej komunikacji, po jedzenie, picie, po nawet bukowanie wycieczek i wszelakich rozrywek, bo to też jest bardzo ważne, żeby sobie z tym radzić. Sytuacje awaryjne, Wszystko dosłownie macie od A do Z. Wszystkie sytuacje, nic Was nie zaskoczy. Dosłownie. I wracając do odcinka, mamy jeszcze 5 fraz, które na Was czeka. Jeszcze jesteśmy w temacie zakupu, więc jak zapytamy, żeby ktoś nam wymienił dany produkt na inny rozmiar? Możemy po prostu zapytać, do you have it in different size, albo do you have it in L size, bo L jest od large, tak? Tak samo XL to jest extra large, to też jest z angielskiego, by the way, zapożyczone. Dokładnie, więc do you have this w różnym, w different, w różnym size, wystarczy, że powiemy. Albo do you have it in blue, czy mają to w niebieskim kolorze. Taka sama konstrukcja. Jak powiemy, że musimy zabukować sobie jakby appointment z lekarzem, źle się czujemy, dzwonimy na recepcję i co będzie pierwszym zdaniem, które powinniśmy powiedzieć, żeby ta osoba zrozumiała, że potrzebujemy widzieć się z doktorem? Powinniśmy powiedzieć I need to see a doctor albo I need to book an appointment with a doctor albo a doctor appointment, tak najlepiej. Ale ja wiem, że myślenie o samym tym słowie appointment jest dosyć ciężkie do zapamiętania, dlatego też w kursie skupiłam się na frazach dosłownie takich, żebyście zawsze byli zrozumieni w każdej sytuacji, ale żeby to też nie były nie wiadomo jak zaawansowane frazy, żebyście po prostu mogli je zapamiętać, bo najważniejsza jest komunikacja. Więc wiadomo, że możemy wizytę lekarską nazwać doctor's appointment, ale naturalnie i wciąż efektywnie będzie, jak powiemy I need to see a doctor. Podobna sytuacja, nie potrzebujemy może widzieć doktora, ale potrzebujemy znaleźć aptekę. I wiadomo, że możemy zrobić to na Google Mapsie, jak najbardziej, natomiast z mojego doświadczenia też wynika, że jednak lokalsi wiedzą lepiej, co jest najbliżej albo do jakiego miejsca warto iść. Więc jak zapytasz, gdzie jest najbliższa apteka? Powinniśmy zapytać, where's the nearest pharmacy? Where's the nearest pharmacy? I ostatnie dwa. Jeden powiązany ze small talkiem, bo small talk jest wszędzie, więc jak ktoś nas pyta, wyobrażamy sobie, że ktoś nas pyta, jak podoba Ci się pobyt, jak odpowiemy, że mam super czas i generalnie jest to ekstra. Odpowiemy, I'm having a great time here. I'm having a wonderful time. Pamiętajcie tylko, że jakby po angielsku spędzać czas dobrze to nie jest spend time wonderfully czy coś takiego, tylko po angielsku mamy dobry czas. So I'm having a great time albo I'm having a bad time. Tak samo jak coś jest not good, to możemy powiedzieć, że I'm having terrible time nawet, ale mamy czas po angielsku, nie spędzamy go co do zasady. I ostatnie, czyli coś, co na pewno dziewczyny potrzebują dosyć często, panowie myślę, że też, no najczęściej jak pewnie chcą sobie zrobić to z dziewczyną, czyli oczywiście chodzi mi o zdjęcie.
I jak zapytamy, czy ktoś może zrobić nam zdjęcie? Powinniśmy zapytać: Can you take a picture of us, please? Czyli czy ktoś może nam zrobić zdjęcie. Ale ze zdjęciami też czeka na Was jeszcze jedna, nazwijmy ją bonusową frazą. Jak zapytamy, czy możemy zrobić zdjęcia w środku? Ja pamiętam, że jak byłam w Muzeum Watykańskim, to wiadomo, że tam były oznaczenia, ale każda, powiedzmy czasami wystawa ma inne oznaczenia, bo na przykład w Kaplicy Sykstyńskiej nie wolno jest robić zdjęć absolutnie żadnych. Reszcie można, w niektórych nie można było z flaszem, więc jak generalnie zapytamy, czy mogę zrobić zdjęcie w środku? Po prostu can I take pictures inside albo can I take photos inside. Pamiętajcie też o tym, że my nie make a picture ani do a picture, we take a picture. Także te wszystkie frazy, jak i wiele, wiele więcej znajdziecie w moim najnowszym kursie, do którego serdecznie Was zapraszam. Dodatkowo w zeszłym tygodniu pojawił się też English Phrasal Boost, na którym znajdziecie wszystkie phrasale, te najpotrzebniejsze od poziomu podstawowego, takiego powiedzmy A2, B1, do poziomu B2. Wybrałam te najważniejsze, znowu skupiając się na praktyczności. Też czeka na Was kurs, tam też czeka na Was darmowy e-book z ćwiczeniami i testami, które tworzyłam na podstawie testów Cambridge. Także serdecznie Was zapraszam. Wystarczy kliknąć link w opisie. Podobnie, jeżeli chcielibyście zapisać się na zajęcia do mojej akademii, również czeka na Was link w opisie. Wystarczy wypełnić niezobowiązujący formularz, a postaram się z Wami skontaktować mailowo i dobrać dla Was odpowiedni program nauczania. Także dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam powodzenia w nauce i udanych wakacji, jeżeli macie wakacyjne plany. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!